Układ oddechowy to nasza życiowa wymiana. Codziennie wykonujemy ponad dwadzieścia tysięcy wdechów, a płuca filtrują i dostarczają tlen do każdej komórki ciała. Nasz nos to naturalny filtr i klimatyzator. Oczyszcza, ogrzewa i nawilża powietrze, zanim dotrze ono do płuc, chroniąc je przed zanieczyszczeniami. Nasze struny głosowe są jak instrument muzyczny. Wibrują, kiedy wydychamy powietrze, tworząc dźwięki, które pozwalają nam mówić i śpiewać. Nasze drogi oddechowe są samoczyszczące. Wyścielają je rzęski, które działają jak szczotki i przesuwają zanieczyszczenia z powrotem do gardła, byśmy mogli je połknąć. Płuca zawierają około trzystu tysięcy rozgałęzionych oskrzelików. To jak miniaturowe drzewa, które wciągają powietrze w głąb naszych płuc. Płuca mają od trzystu do pięciuset milionów pęcherzyków płucnych. Gdyby rozłożyć je na płasko, pokryłyby powierzchnię kortu tenisowego. To tu zachodzi wymiana gazowa. Przepona to nasz główny mięsień oddechowy. Kiedy się kurczy, płuca wypełniają się powietrzem, a kiedy się rozluźnia, powietrze jest wypychane. Żebra i mięśnie międzyżebrowe zapewniają płucom ochronę i elastyczność. Pozwalają one na rozszerzanie i kurczenie się klatki piersiowej. Kontrola oddechu jest automatyczna. Za centrum oddechowe odpowiada pień mózgu. Dlatego nie musimy myśleć o każdym oddechu, który bierzemy. Nasze lewe płuco jest mniejsze niż prawe. Ma dwa płaty, podczas gdy prawe ma trzy. To małe poświęcenie, aby zrobić miejsce dla serca. Płuca to jeden z głównych narządów, które pomagają nam pozbywać się odpadów. Wydychamy dwutlenek węgla, który jest produktem ubocznym metabolizmu.
Ziewanie to tajemniczy proces, który pomaga nam dostarczyć dodatkową dawkę tlenu do mózgu i płuc. Prawdopodobnie chroni nas przed zasypianiem. W płucach krew staje się jaskrawo czerwona. Dzieje się tak, ponieważ wiąże tlen, który ma jasnoczerwony kolor. Naczynia włosowate oplatają każdy pęcherzyk płucny. To tak, jakby wokół każdego małego balonika była siateczka, która odbiera tlen. Podczas ćwiczeń możesz oddychać nawet czterdzieści do sześćdziesięciu razy na minutę. Płuca zwiększają swoją pojemność, aby dostarczyć więcej tlenu do mięśni. Nasze płuca są chronione przez błonę opłucnej. To cienka, dwuwarstwowa powłoka z płynem, która pozwala płucom poruszać się bez tarcia. Palenie uszkadza rzęski i pęcherzyki płucne. Zanieczyszczenia nie są już usuwane, a pęcherzyki tracą elastyczność. Kichnięcie może podróżować z prędkością nawet do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. To jak mała eksplozja, która ma na celu usunięcie zanieczyszczeń z nosa. Czkawka jest wynikiem mimowolnych skurczów przepony, spowodowanych drażnieniem nerwów. Dziwne, ale każdy z nas je zna. Wąchamy mózgiem. Zapach jest jedynym zmysłem, który omija ośrodek przekaźnikowy w mózgu i od razu trafia do układu limbicznego. Przez nos oddychamy automatycznie. Oddychanie przez usta to opcja awaryjna. Nos to droga preferowana, gdyż oczyszcza, nawilża i ogrzewa powietrze. Płuca to jedyny organ w ludzkim ciele, który pływa na wodzie. To dlatego, że zawierają mnóstwo powietrza, nawet gdy wydaje nam się, że jest puste. Tchawica jest wzmocniona chrząstkami, to zapobiega jej zapadaniu się, co pozwala nam oddychać swobodnie.
Mięśnie potrzebują tlenu, żeby wytworzyć energię. Bez wydajnego układu oddechowego żaden ruch nie byłby możliwy. Układ oddechowy to nasz osobisty napęd. Pozwala nam oddychać, myśleć, ruszać się i cieszyć się życiem. To wspaniała maszyneria.